Tydzień później, Stany Zjednoczone. Cholera, ta wojna mnie powoli wykańcza, na dodatek w moim kraju się powoli mówi o odejściu z NATO. Muszę zrobić głosowanie, czy zostać, czy odejść. W tym samym czasie, Madryt. Polska przesłała mi list w sprawie pomocy w oczyszczaniu skażonych terenów, podpisali się również Ukraina, Litwa, Łotwa oraz Estonia. Będę musiał zadzwonić do nich i dowiedzieć się, co dokładniej potrzebują, pomijając inspekcji służb zakaźnych Unii Europejskiej. Kilka dni później, Stany Zjednoczone. Okej, rozumiem, mój sekretarz poinformował mnie o decyzji w sprawie głosowania, jednogłośnie wygrywa opcja wyjścia z NATO, więc muszę to ogłosić, najlepiej jak wyślę im to listem szybkiego reagowania. W tym samym czasie, Warszawa. Dobra Niemiec, ale te czołgi tu nie wiadomo po co miałyby zająć tamte tereny, jak mogą być skierowane na Moskwę. Dobra panowie, zaraz się dogadacie, po co te nerwy. O, dostałem wiadomość, a dokładniej list, tylko muszę go odebrać. Zaraz wracam. Ciąg dalszy nastąpi. 1 kwietnia rok 2023, Warszawa. Dobra, skończ już pierdolić Niemiec, bo nie chce mi się już ciebie słuchać. Twoje plany są tak lipne jak atak na Związek Radziecki w 41, to znaczy chujowe. Dobra panowie, już jestem i mam ze sobą list od USA, pozwólcie, że przeczytam. W związku z narastającym oburzeniem społeczeństwa w sprawie konfliktu z Rosją Stany Zjednoczone Ameryki postanawiają opuścić Sojusz Północnoatlantycki. Podpis prezydent USA. Że co kurwa? Stany popierdoliło już chyba do reszty, na pewno tak tego nie zostawimy. O, ktoś dzwoni, halo, na pewno. Dobra, dzięki za info. Co się dzieje, Polsko? Rosja rozpoczęła masowy ostrzał naszych pozycji. W tym samym czasie, Moskwa. Dobra, luz, skoro moja armia zaczęła natarcie na zachód, to mogę rozpocząć atak na linie zaopatrzenia, które płyną z Kanady do Europy. 3 dni później, wybrzeże Kanady. Myślę, że tyle wozów transportowych im na razie wystarczy. Ktoś dzwoni? O tej godzinie? Halo, jak to Rosja zaatakowała nasze statki? Dobra, bez odbioru. Jeszcze tego mi kurwa brakowało, żeby Ruscy zaatakowali mi nasz konwój do Europy. Ja tak na pewno tego nie zostawię, zadzwonię do Francji, na pewno są w Warszawie. W tym samym czasie, Warszawa. Tutaj będą stacjonowały nasze samoloty, a tu zaatakujemy przed świtem, Rusek będzie miał przejebane. Kurwa, znów ktoś dzwoni. Halo, do kurwy nędzy. Siema Francuz, tu Kanada. O witaj, jak tam dostawy już płyną? Właśnie dzwonię w tej sprawie. Niedawno dostałem telefon od mojej marynarki wojennej i powiadomili mnie, że Rosja przeprowadziła atak rakietowy na mój konwój, który zmierzał prosto do was. Niestety rozjebali wszystko na samym wejściu i nic nie zostało. Ile ofiar śmiertelnych? Tego jeszcze nie wiem, ale Rusek za to kurwa grubo zapłaci. Ciąg dalszy nastąpi.
7 kwietnia rok 2023, Kanada. Rusek myśli, że przejdzie mu to płazem, ale niestety tak nie będzie. Moje większe wojska już się przygotowywują do wyruszenia w trasę błahahaha. Rusek już jest w dupie pomimo, że tego nie wie. 8 kwietnia rok 2023, linia frontu. Polak wykonać pierwszy manewr, tak jest. Zadzwonię do Kanady, żeby wykonali drugi manewr. Dobra, Kanado, twój ruch. Dobra, już działam, no to teraz zrobimy niezły rozpierdol. W tym samym czasie, Hiszpania. Przecież to jest kurwa niemożliwe, jakim cudem Rusek zdobył ten materiał, cholera jasna, muszę szybko zadzwonić do Polski, oby nie było za późno. 9 kwietnia rok 2023, Ankara. Błahahaha, osiągnąłem mój wynalazek, teraz będę mógł skopać dupsko Grecji oraz Bułgarii. Mam nadzieję, że mają papier, bo się na pewno zestrają w gacie jak to zobaczą błahahaha. W tym samym czasie, Moskwa. Dobra, trzeba ożywić tego wirusa, ciąg dalszy nastąpi. 12 kwietnia rok 2023, Warszawa. Nareszcie wraz z Francją, Niemcami oraz z całą resztą NATO uzgodniliśmy pas frontu z Rosją. Każdy członek NATO ma wyznaczony teren, w którym musi posiadać mniej więcej po 35 tysięcy jednostek, aby skutecznie odpychać wroga. Ktoś dzwoni. Halo, z kim rozmawiam? Siema Polak, tu Hiszpania. Osiemano kolano Hiszpan, czy uzyskałeś już wyniki badań? Tak, i to co ci zaraz powiem to wypierdoli cię z butów. Rakiety, które uderzyły w ciebie oraz sąsiednie państwa, posiadały cząsteczki tak zwanego martwego trupa. A co to ten martwy trup? Mam ci powiedzieć prosto z mostu? No mów Hiszpan, bo kurwa muszę wiedzieć co robić. Polecam ci Polsko się uzbroić 3 razy bardziej niż na Ruska. Krótko podsumowując, to jest wirus zombie, który zaczął prawdopodobnie działać i rozprzestrzeniać po uderzeniu w ziemię. No to kurwa nieźle, o ktoś dzwoni, halo? Witaj Polsko, sprawa jest drastyczna, cała Unia Europejska natychmiast zwołuje posiedzenie kryzysowe w Brukseli w sprawie nadciągającej epidemii. Ciąg dalszy nastąpi. 15 kwietnia rok 2023, Bruksela. Witam bardzo serdecznie wszystkich tu zgromadzonych. Pozwólcie Państwo, że poprowadzę dzisiejsze spotkanie. Na samym starcie chciałbym rozpocząć od sytuacji, która miała miejsce niedawno w lesie nad Kijowem.
Z tego co nam wiadomo, okazuje się, że atak rakietowy, który przeprowadziła Federacja Rosyjska, była zaplanowanym atakiem z wykorzystaniem zakazanej broni o dużej sile rażenia. Z powodu eksplozji rakiet wydostał się wirus, który szybko się rozprzestrzenia po terenach Unii Europejskiej. Jako przedstawiciel proponujemy wszystkim o zamknięcie granic ze wszystkimi państwami oraz podniesienie wydatków na wojsko o kilka procent. Za 2 dni odbędzie się spotkanie głównych sił NATO, więc proszę o bycie pod telefonem Polskę, Włochy oraz Finlandię. To tyle z naszej strony. Kilka godzin później, Paryż. Ty serio jesteś jebnięty Niemiec czy udajesz? Dobra, nieważne, wysyłaj tą mapę, bo nie ma czasu. Nara, mam nadzieję, że Niemiec przyśle mi to w samą porę. Będę głęboko w dupie, jeżeli tej mapy nie zdobędę, bo nie będę wiedział, gdzie są teraz te cholerne zombiaki. Ciąg dalszy nastąpi.